No, witam. Pewnie za chwilę będziecie mnie już słyszeć. Jednak zaczynamy o 16:30. I włączę się. Widzę, że jest aktualnie jest już 6 osób. Wspaniale. Czekam na czat, czy mnie słychać. Raczej będzie mnie widać, bo mam podgląd tutaj jeszcze z wideo, więc czyste szaleństwo. No i co? I właściwie za chwilę zaczynamy. Tylko sprawdzimy oczywiście podstawowe rzeczy, czy mnie słychać, czy mnie widać. To jestem ja. I sobie zerkniemy, jak wygląda kładka na Warszawie Głównej i może coś jeszcze. Może lekko nad Zachodnią polecimy. Kto wie. To jeszcze wszystko przed nami. Ale tak, trochę opowiem też, jak wygląda sytuacja, czemu jeszcze nie otworzyli tego, jakie są największe problemy. No, trochę tego będzie. Dobrze. Patrzymy, co tam na czacie, czy ktoś już jest, czy zaczynamy, czy słychać. Widzę, są 3 osoby. Chyba że znowu mi się zawiesiło, co jest prawdopodobne. Ale no, całe 6 osób. Dobra, mniejsza z tym, zaczynamy. Witam Was tutaj, cześć i cześć, Awizonosz i zapraszam Was już teraz na kolejny materiał z Warszawskiej Średnicy 2050. Zaczynamy!
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
I proszę bardzo, rozpoczęliśmy to, że wspaniałe nagranie tego live'a. Widzę, że znowu mi się zawiesił licznik osób, które oglądają na żywo. No, trudno. Ale dobrze. Jak widzicie, tutaj mamy wchodzące, albo w sumie podlećmy sobie trochę dalej. Zerknijmy sobie najpierw, jak wygląda tam sytuacja przy zachodniej, a później trochę resztę wam pokażę. Przy okazji trochę opowiem, jak wygląda tutaj sytuacja z torowiskiem wschodnim przy Warszawie Zachodniej, bo domyślam się, że część z Was może być ciekawa, jak właściwie tutaj pociągi będą jeździć i co tu się jeszcze zmieni, bo tutaj też jeszcze lekko parę zmian będzie co do faktycznego układu torowiska. Już to, co jest nowe, to oczywiście takie już będzie, ale to, co jest stare, no to tu się trochę jeszcze tego zmieni. Dobrze, podlecimy sobie kawałek, żeby trochę Wam lepiej to pokazać, żeby się po prostu przelecieć bezpośrednio od zachodniej do Warszawy Głównej, tak żeby nie było inaczej. Dobrze, proszę bardzo, tak wygląda Warszawa Zachodnia. Nikogo to chyba nie zdziwi. Parę dni temu było wszystko pokazywane. Mam odczucie, że nikogo tu nie ma.
Nie no, live jest. Tylko nic się nie dzieje na czacie. Może tak was zamurowało, no nie wiem. Tak czy siak, jeżeli ktoś jest na czacie, to zapraszam do komentowania, czatowania. Witam wszystkie osoby, które tam są. Się zastanawiam, czy mi to działa. Ale mniejsza z tym. Tutaj mamy pierwszy, już od tego miejsca trochę zwolnię, bo za szybko. Jak widzicie, nowe torowisko nie jest podłączone ze starym. Jest to oczywiście powiązane z tym, żeby tutaj już jak najlepiej to po prostu podłączyć. No i żeby nie łączyć starej infrastruktury z nową, jeśli nie trzeba, bo to robi dosyć duże problemy techniczne. Natomiast jak widzicie, tutaj mamy trzy wyjeżdżające tory od nowych peronów, też dwa krańcowe, czyli są jako tory odstawcze dla pociągów z Warszawy Głównej, ale widzimy też tutaj, proszę bardzo, te trzy tory się zmniejszają na dwa, tutaj jeden na średnicę, drugi w kierunku Warszawy Głównej. I właśnie tutaj nic się na razie nie zmieni. Co prawda cały tutaj wiadukt, który mamy do Warszawy Głównej, ten kolejowy, jest całkowicie nowy, czegoś takiego nie mieliśmy wcześniej. Był pod innym kątem zrobiony, co prawda, ale no to jest zupełnie coś innego i teraz jest to nowość dosyć duża. To teraz tutaj się zmieniło. No i tutaj też widzicie, jeden tor taki odjeżdża, teraz tutaj jak patrzycie to w lewo, taki dosyć mocno odjeżdża od wszystkiego, to jest tor, który się ciągnie bezpośrednio do miejsca, w którym stoję, no i do ważniejszej rzeczy, czyli Muzeum Kolejnictwa, czyli do stacji muzeum. Tutaj widzimy, obydwa tory się zjeżdżają, my mamy rozjazd mniej więcej na całą stację Warszawa Główna, ale nie to chciałem wam pokazać tutaj, bo o ile Warszawa Główna, wiemy mniej więcej, jak wygląda tutaj sytuacja. Są tory, rozjeżdżają się tutaj na jedną i drugą stronę. I jest tego naprawdę dosyć dużo tych torów, dosyć porządny. To możecie zwrócić uwagę, że tu obok też coś jest. Że tutaj obok jakiś tor wyjeżdża w bok. Właściwie po co to komu? Czemu to wyjeżdża w takim miejscu, gdzie i tak nigdzie ten pociąg nie mógłby skręcić? To jest jeden z torów linii średnicowej, przy okazji jakiś PKP i C tutaj jedzie obok, który będzie się łączyć z drugim torem linii średnicowej po przebudowie tegoż torowiska. On będzie potrzebny w ramach przebudowy linii średnicowej, żeby tutaj jakkolwiek ruch mógł być utrzymany. No jak widzicie, tutaj jest już powoli zrobiona lekko ta skarpa nowa. Będzie ten tor wjeżdżać bezpośrednio po tej skarpie i łączyć się z nowym torem, drugim na linię dalekobieżną średnicową. Kiedy się stanie, jeszcze zobaczymy. Dobrze, czat działa, bo widzę jedno cześć.
Więc faktycznie coś jest na rzeczy, że coś tutaj działa. Dobrze, ale lecimy dalej. Przejdźmy do faktycznie Warszawy Głównej, bo tutaj wam pokazałem taką ciekawostkę co do torowiska, które było już robione z okazji Warszawy Zachodniej, a my jesteśmy tutaj w sprawie Warszawy Głównej, a mianowicie kładka. Kładka, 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 gdzie ona jest? O, i proszę bardzo. O, jedzie, jedzie wysłannik zielony. To tak, kładka, którą właśnie widzimy, jest cały czas nieotwarta do użytku. Nie będę ukrywać, to jest bardzo śmieszne, że jeszcze im się nie udało tego otworzyć, chociaż to, czemu jej nie otworzyli, też jest prozaicznie bardzo śmieszne, ponieważ nie otworzyli kładki z powodu braku przejścia dla pieszych. Jakby cała kładka, z tego co wiem i z tego co słyszałem, ma już wszystkie pozwolenia, całkowicie mogłaby być używana. Jednakże nie ma jednego przejścia dla pieszych, którego za chwilę wam pokażę, więc chwilę poczekajcie i za chwilę wszystko zobaczycie. Najpierw sobie poobserwujmy, jak wygląda faktycznie sama kładka. Hej, witam. Awizonosz, co z metrem w Bródno M2? Co z metrem? No jest sobie metro. I w sumie tyle. Był live już z metra Bródno. Nie wiem o co chodzi konkretnie z tym pytaniem. No jest, budują sobie, no i jeszcze chwilę im to zajmie. Zwróćcie uwagę, że jakiś pociąg właśnie odjeżdża z Warszawy Głównej. To jest wydarzenie. Na Głównej zbyt dużego ruchu nie ma. Ale nie o to mi chodzi. Mamy windę, która jest zamknięta po środku tej swojego szybu, tak aby nie mogła być użyta jeszcze aktualnie przez nikogo. Mało tego, widzimy tutaj, czekajcie, trochę trzeba podlecieć do środka, to zobaczycie fajne elementy, które są tutaj w środku. Przypominam, że są takie linki tutaj stalowe, po to, aby całość się nie rozleciała. Może zerknijmy, jakie jest oświetlenie. Wygląda na takie LEDowe oświetlenie. Okej, no dobra. Jest oczywiście tutaj też barierka, żeby przypadkiem ktoś nie wpadł pod torowisko, ale nie o to mi chodzi, nie to konkretnie jest tutaj, proszę bardzo. To chciałem wam pokazać, od tej strony jednak to jest schowane. A mianowicie, też sobie zrobię zdjęcie. Ono jest jedna z tych ciekawszych rzeczy, o której mało kto wie, co się znajduje na kładce. Jednak ta kładka nie jest aż taka tragiczna, jak się by wydawało. Co prawda wygląda tylko koszmarnie z tym dachem, który jest zawieszony w połowie wysokości kładki mniej więcej. O tyle mamy tutaj, jeszcze sobie przybliżmy, wyświetlacz. I właśnie odjechał pociąg o 16:37, no nawet punktualnie, do Łodzi Fabrycznej. No i właśnie są takie dwa monitorki, jeden na jedno miejsce, drugi na drugie miejsce, ale jest to dosyć ciekawe, że udało mi się wmontować coś takiego. Jest też, są papierowe tutaj rozkłady jazdy gdzieś tam umiejscowione, ale jednak, że elektronika również mogła się tutaj pojawić, to według mnie duży plus. Także taka ciekawostka.
Witam, pozdrawiam z zachodniej Polski. Również pozdrawiam wszystkie osoby, które są już na live. Ale dobra, zerknijmy sobie teraz na drugą stronę. Muszę patrzeć, żeby przypadkiem nic nie wlecieć, bo jednak jestem dosyć nisko. A mamy głośniki. Tutaj jak widzicie te białe te elementy to są głośniki. No właśnie i tutaj <laughs> już jest gorzej. No tutaj mamy trochę wyżej kable wysokiego napięcia, ale możecie zwrócić uwagę, że tamten monitorek też jest. Widać go mniej więcej, jest również i winda, no jak i również cała kładka. Tutaj sobie zerknijmy od góry. To co mówiłem właśnie przed chwilą, że no ten dach jakby był zawieszony na tej samej wysokości, co jest to rusztowanie, no to nie narzekałbym tak na to, ale niestety tak nie jest. Niestety tak nie jest. Jest to dziwnie zrobione na takiej samej cały czas wysokości, ale no trudno. Trzeba się z tym pogodzić. Tutaj jak widzicie mamy zejście. Ja nie mogę przelecieć nad tym torowiskiem chwilowo. Niestety. Ale mogę wam pokazać, jak to wygląda tutaj. A mianowicie te trzy pomazane na biało bloki szare to są magiczne ekrany, z których będziemy widzieć odjazdy, przyjazdy i pewnie papierowy jakiś rozkład jazdy, oczywiście. Tak w ramach tradycji. Na muzeum zerknę jeszcze później, spokojnie. Najpierw po kolei. Mało tego, mamy tutaj również schody. Niestety bez żadnych szyn, aby wjechać sobie spokojnie rowerkiem. Chociaż... Nie, no wydaje mi się, że nie ma szyny. Z tego co pamiętam, żadnej szyny żadna szyna nie została zamontowana, żeby sobie spokojnie rowerem wjechać. Okej. I tu mamy z kolei jeszcze windę. Winda długo była montowana, był problem z drzwiami od wind. O, Pendolino i SKM się mijają. Długo było to montowane, ale ostatecznie sytuacja jest taka, że faktycznie tutaj wszystko jest już na miejscu. Dobrze. Przelećmy sobie teraz nad tą drugą stroną, o którą pytacie, czyli jak wygląda kładka przy stacji muzeum. I chcielibyście pewnie też zobaczyć Muzeum Kolejnictwa, więc proszę bardzo. Już się przekręcamy, już patrzymy. Też z dużych zalet jest według mnie to czekajcie, jeszcze wam pokażę, że zejścia z kładki zarówno po stronie Alei Jerozolimskich, jak to przed chwilą widzieliście, jak i również tutaj na perony jest ogrodzone. W sensie jest zadaszone, więc to nie jest minus. Proszę bardzo, to jest Muzeum Kolejnictwa, jak widzicie trochę tych pociągów jest, zaraz zrobię zdjęcie w sumie, to ładnie wygląda. Muzeum Kolejnictwa ostatnio byłem na Nocy Muzeów, kiedy opowiadałem wam o tym, jak się buduje metro. Ale nie o Muzeum Kolejnictwa dzisiaj, a oczywiście o jedynej słusznej kładce, która cały czas nie została otwarta. No i tak, tutaj też jest nocny market otwarty, jak widzicie. Jeden z nielicznych okresów, kiedy faktycznie można by tam wejść i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Ale chodzi mi o kładkę i zwróćcie uwagę, że tu się kończy kładka. Jest oczywiście przy ulicy Tunelowej, przy ulicy Kolejowej. I tak to wygląda. I teraz Możecie się pytać, o jakie przejście dla pieszych mi chodzi. I zaraz wam pokażę. Zerknę tylko w międzyczasie, jak wygląda sytuacja. Ach, ci graficiarze. Tak, graficiarze o Warszawą Główną się już zajęli jakiś czas temu, naprawdę szybko im to poszło. Tak trzeba im przyznać, że niestety dosyć szybko zniszczyli Warszawę Główną. Kładkę też w niektórych miejscach pomazali, ale z tego co widzę już została albo odmalowana, albo to zostało zmyte. Gdzie powinno być przejście dla pieszych? To tego nie ma. ZDM już nawet powiedział mniej więcej, jak to ma wyglądać cały projekt i że ta informacja była składana do kolei tutaj do wykonawcy, że bez tego wszystko nie będzie mogło powstać. Ja się zastanawiam, czy mi tutaj nie zaczyna padać deszcz, bo ja jestem pod drzewami, to wiecie, ja to nie odczuję. Może wyjdę, bo jak padało na dole, nie byłoby przyjemnie. Nie, nic nie widzę z deszczu. No to tutaj, gdzie powinno być przejście dla pieszych? Już wam mówię. Widzicie po środku to magiczne zielone przejście. Taki element rozgałęziania. Może po prostu przybliżę tutaj, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Tutaj dokładnie przez ten sam środek jezdni powinno być zrobione przejście dla pieszych. ZDM twierdzi, że bez tego przejścia dla pieszych nie ma dobrego i sensownego dojścia. Tam jeszcze jakieś są oczywiście względy techniczne, bezpieczeństwa, BHP i tak dalej. I aby z kładki po prostu dało się jakkolwiek dojść do nowych osiedli, które tutaj są. Bo w przeciwnej tej sytuacji, jeżeli nie powstanie to, co właśnie teraz pokazałem, to aktualnie dojście z kładki jest dosyć ciekawe. Mianowicie idziemy sobie tutaj takim ładnym przejściem. O, czyżby ktoś szedł na kładkę? Czekajcie. Hola, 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 wait. Chyba tak. No dobrze, no to jak widać kładka jest używana. <laughs> Jak widać z kładki już ludzie korzystają, ale nie o to mi chodziło. Chodzi mi oczywiście o to, że tutaj przejście dla pieszych jest dalej tu schowane za drzewkami, jest dużo dalej i do niego dojście, już pomijając to, że z Warszawy Głównej jest dosyć długie, to nawet nie jest dostosowane dla osób z niepełnosprawnościami, ponieważ ma wysoki krawężnik. Także tak to wygląda. Tutaj przy okazji jest takie rondko dziwne, nie do końca wiem, po co te rondko tutaj jest, bo jakby to nie jest ani kiss and ride, ani cokolwiek, ale jest takie rondko. Nikt nie wie po co właściwie. Może wytłumaczycie mi na czacie w sumie, po co takie rondka mogłyby tu być potrzebne. Natomiast tutaj, jak widzicie, jest jeszcze ścieżka z windą. Ej. Dobra. Kolejny powód, aby stwierdzić, że na głównej coś faktycznie nie pykło.
Jakby kto to zaprojektował? Kto projektował tą przerwę pomiędzy dachem kładki a windy? Jakby gorzej się nie dało. Gorzej się po prostu nie dało. Ale powiem szczerze, że tego nie zauważyłem. Nie sądziłem, że coś takiego mogli zrobić. Dobra. Co ja zrobię zdjęcie, żeby mieć, bo zanim oni to zrobią, to wiecie, to trochę poczekamy jeszcze. I jeszcze wam trochę pokażę to z drugiej perspektywy, żeby nie było. Przy okazji możecie napisać jeszcze, co chcielibyście zobaczyć, może trochę Warszawy Zachodniej, czy więcej głównej polecieć tam dalej. No, czekam na wasze propozycje. Chętnie coś jeszcze pokażę, żeby nie było, że tylko tyle tutaj widzimy, co teraz jest pokazane. Dobrze. No i tutaj, jak widzicie, no nie, no z tej strony to jeszcze gorzej wygląda z tym dojściem z windy. Ja się teraz zastanowiłem, czy tak samo jest przy Alejach Jerozolimskich, to za chwilę zerkniemy. No ale tutaj, jak widzicie, żeby skorzystać z windy, przy okazji przy windzie jest coś, co chciałem wam pokazać, dlatego tutaj się przesunąłem. Tutaj jak mamy zejście z windy, no to widzimy ewidentnie, że brakuje tego dachu. Winda jest ładna, bym powiedział nawet. Może poza tą blachą. Są dwa ekrany, z których będzie można patrzeć, czy są przyjazdy, odjazdy pociągów. No i dalej mamy ładny chodniczek, tutaj się łączy z osobami, które przed chwilą obok mnie były. Jak i również tutaj, czekajcie, pokażę całą drogę magiczną. Wykręcamy się, idziemy, przechodzimy przez taki magiczny brak przejścia dla pieszych, ale jest taki chodnik. Idziemy sobie, idziemy dalej, tutaj prosto, aż w końcu dochodzimy do tego wysokiego krawężnika z tym przejściem dla pieszych. No jest to, nie ukrywam, dosyć długa droga. Jestem w stanie zrozumieć ZDM, że nie chce tego pozwolić. A przejście dla pieszych, które miałoby powstać, byłoby w tymże rejonie. Jak widzimy, żadne prace przy budowie tego przejścia dla pieszych się nie toczą, więc to, że w najbliższym czasie to będzie otwarte, to niestety trochę poczekamy. Układ torowy między główną a zachodnią. No przed chwilą to pokazywałem. Toronko to przyszła pętla autobusowa dla autobusów o dwumetrowej długości. No właśnie chyba tak. Dobra. Przelećmy się jeszcze tutaj w drugą stronę, bo jestem bardzo ciekawy jednej rzeczy, a mianowicie jak wygląda sytuacja przy kładce przy Alejach Jerozolimskich, bo jeżeli faktycznie również jest to, co myślę, a mianowicie jest ta przerwa pomiędzy windami, w sumie pytanie, czy tak samo jest ta przerwa pomiędzy windami a peronami, to będzie naprawdę tragiczna sytuacja. Ale wydaje mi się, że aż tak źle tutaj nie jest. No nie, na peronie, jak widzimy, jest dobra sytuacja. Z peronów bezpośrednio na kładkę jest chyba ten daszek wprowadzony.
No, tak nie za bardzo. Jest tutaj taka przerwa, bym powiedział. To spokojnie będzie padać deszcz. Chociaż... A tu może jeszcze aż tak źle nie jest. Czekajcie, zerknijmy sobie z takiej perspektywy. Dobra, no nie jest źle. Nie jest źle. Powiedzmy, że sobie spokojnie tutaj przylecimy. Nie będę aż tak marudzić. Tutaj również nieźle. Natomiast tutaj przy Jerozolimskich, o coś mi kapnęło, jest taka sama sytuacja, jak widzimy. Tak samo, chociaż chyba jest trochę dłuższy daszek wysunięty nad z windy. No ale still jest miejsce, gdzie może na nas spaść deszcz. Okej. Cały czas coś na mnie tutaj siada. Czy ktokolwiek, czy kiedykolwiek powstanie stacja metra Muranów? No, prace na ten temat trwają. Czy tak będzie, to zobaczymy. Akurat tego typu pytania to już naprawdę... Ja dużo jestem w stanie powiedzieć, ale o tak odjechanych inwestycjach jak metro Muranów. Planuję o tym nagrać kolejny film, bo już jeden film z Zapraszamy do metra o metro Muranów czy Plac Konstytucji był nagrywany. Zresztą Plac Konstytucji raczej na pewno powstanie, tylko to jest kwestia czasu, bo to jest stacja metra, która się łączy z trzecią linią metra i to według mnie jest jedna z ważniejszych rzeczy. No, patrzcie, kolejna część z Warszawy Głównej nigdy nie używana. Ja wiem, że to jest na później, kiedy faktycznie będzie zamknięta ulica Towarowa i tutaj tylko i tu będą zawracać pojazdy, będą jeździć autobusy, wszystko i tak dalej.
Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds.
Według mnie to i tak jest dosyć odjechane. No i oczywiście główna część Warszawy Głównej, tędy się wchodzi, a tylko i wyłącznie z tej strony jest aktualnie wejście. O, jest KMK. No i sobie przylećmy, pokażę wam jeszcze pokrótce ten układ torowy i będę lądować, bo mimo wszystko już mniej więcej za jakieś pewnie 20 minut nadaję tutaj dla was. Dobrze, no to jeszcze raz układ torowy Warszawy Głównej, Warszawa Zachodnia na tym odcinku, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak to wygląda. A mianowicie, w międzyczasie sobie pokręcę w telefonie drugim. No w sumie czemu nie. Okej, widzę, że aż 62 osoby teraz są na czacie, no, na live'ie. Całkiem dużo. Pozdrawiam wszystkie osoby i jeśli wam taki live się podoba, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję oczywiście. Dobra, ale mniejsza z tym. Tu mamy budynek, po pierwsze, to jest zarządza całą Warszawą Główną. Mamy torowisko i tutaj jest kolejne torowisko. Jak widzicie, tu jest rozjazd, który jest przygotowany z jednego toru dalekobieżnego Warszawy linii średnicowej do drugiego toru linii średnicowej, z tym, że nie jest aktualnie podpięty, bo ten drugi jeszcze nie był po prostu, nie był nie ma przebudowy. To jest w późniejszej fazie i etapie przebudowy Warszawy Zachodniej, ale tutaj jeszcze właśnie remont i przebudowa zachodniej aż do tego miejsca dochodzi. I to dalej się tak ciągnie.
Ten tutaj właśnie nowy tor będzie wjeżdżać po takiej skarpie. Widzimy mniej więcej w niektórych miejscach, gdzie jest to przygotowane. Nie mam pod ręką projektu i też przy dronie nie mam jak wam tego pokazać, ale wydaje mi się, że to kiedyś już pokazywałem w jakimś filmie z zachodniej. No i tutaj już właściwie dużo się nie zmienia co do samego torowiska, jest tylko nowy obiekt, który widzimy tutaj budowany jeszcze chyba w ramach Warszawy Głównej, który właśnie jedzie nad tym torem linii średnicowej dalekobieżnej, pod małym łukiem względnie. No i tutaj mamy jeden tor z Warszawy Głównej, który jedzie w kierunku zachodniej, jak i również dwa pozostałe tory krańcowe, jako tory odstawcze, no i oczywiście tutaj część techniczna dojeżdżająca też. No i mamy oczywiście, czekajcie, ja patrzę w tą stronę. No i mamy oczywiście też również rozjazdy na całą Warszawę Zachodnią, na perony. Póki co nowe to tylko i wyłącznie 6, 7 i 8, na 9 oczywiście stąd nie dojedziemy. Dobrze, ja już będę wracać, bo dosyć daleko jestem mimo wszystko. O co chodzi z tym środkowym torem na Głównej? Dokąd prowadzi? Środkowy tor na Warszawie Głównej jest po to, aby lokomotywa mogła sobie zrobić manewr, objeżdżając cały skład i zmienić swój kierunek. Czyli powiedzmy, jeżeli lokomotywa wjedzie, jest na początku całego pociągu, no i będzie, to jest stacja krańcowa zawsze, więc jeżeli by chciała wylądować, no to jeżeli pociąg by chciał właśnie zmienić kierunek, no to lokomotywa musi objechać cały pociąg, czyli cały skład, tymże torem i podczepić się od drugiej strony. Na tym to mniej więcej polega. Także o to tu wszystko chodzi. Także taka jest mniej więcej tutaj filozofia. Tu przy okazji też widzicie ten jeden tor, który odjeżdża. Nad tym teraz mniej więcej lecimy, bo wracam do siebie. No tutaj jest właśnie tor zacny i znany, który się ciągnie do stacji muzeum. W sumie może to bym trochę jeszcze pokazał, obkręcając się. No tutaj jest ten tor środkowy, o którym mówiłem, no i wjazd na stację muzeum też. O, to czekajcie, to tego nie zaobserwowałem wcześniej. Czy muszę już lądować tak koniecznie? Ale zwróćcie uwagę, że tutaj jest jeszcze jeden rozjazd. I to bardzo ciekawy rozjazd. Jej, tu jest więcej tych rozjazdów. Tylko są zakopane tory. Jest jeszcze jeden rozjazd na starą pocztownię. Dobrze, ja ląduję, bo już jest mało baterii w dronie. Proszę bardzo, to jestem ja.
No i mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. I do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. Oczywiście, jeśli chcecie, też możecie mnie wspierać. Jedna osoba, która była na live z Pola Mokotowskiego, to już po live przyszła i powiedziała, że w najbliższym czasie zamierza, więc też bardzo mi miło. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach na moim kanale. Jutro będzie jeden długi, przerywany live. Będzie live, który będzie przerywany na 6 części lub nawet 7, gdzie przelecimy sobie nad każdą stacją metra trzeciej linii metra, która jest planowana, projektowana i w najbliższym czasie będzie realizowana. W najbliższym czasie, czyli w najbliższych 20 latach. Ale zanim to wszystko się będzie działo z trzecią linią metra, to pokażę Wam, gdzie będą się znajdować stacje nowe. Ale to jutro. O której godzinie jeszcze później dzisiaj poinformuję. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. Cześć!